Dzisiaj opowiemy sobie o zmiennych stałych, tak zwanych, czyli czym się różnią stałe zmienne od zwykłych zmiennych. Wyobraźmy sobie, że mamy zmienną zwykłą, jest tutaj string. Teraz chcemy sobie tę zmienną nadpisać. I co by było? Ona została oczywiście nadpisana, tak jak w poprzednich lekcjach, zmienna o tej samej nazwie, zadeklarowana drugi raz, po prostu nadpisuję poprzednią zmienną. Wyobraźmy sobie, że chcemy mieć zmienną stałą, której się nie da nadpisać. Mamy zmienną, która nie może ulec zmianie. I w takiej sytuacji deklarujemy sobie ją za pomocą funkcji define, która ma dwa parametry. Pierwszy to nazwa zmiennej. Jak pamiętamy z poprzednich lekcji, jeżeli notacja jest inna, a słowa to same, znaki te same, to jest inna zmienna. I po prawej sobie wpisujemy wartość, to może być number, ale w tym wypadku damy stringa po prostu. I przy tych zmiennych nie używamy, przy stałych zmiennych nie używamy znaku dolara. Nie używamy znaku dolara, tylko używamy tylko samej nazwy. I co by było, gdybyśmy chcieli ją nadpisać, powiedzmy, jakimś innym stringiem? No to już mamy w zasadzie problem. I interpreter nas informuje o tym, nawet tutaj środowisko, nasz IDE nas informuje o tym, że tutaj jest jakiś błąd, nasz edytor tekstu, a z kolei przeglądarka nam wyrzuca informację o tym, że jest to po prostu błąd w składni. Dlatego, że nie da się nadpisać właśnie tych zmiennych stałych. One są, tak jak sama nazwa wskazuje, one są stałe i nie ma możliwości jej nadpisania. Tak przez długi czas były zmienne deklarowane w PHP.
Natomiast w tej chwili mamy inną zmienną, znaczy inną, nie zmienną, tylko inny sposób na definiowanie, deklarowanie zmiennej stałej. Używamy tutaj słówka const, czyli od constants. Więc piszemy const, jeżeli ktoś kiedyś programował w JavaScript, to jest podobnie. Oczywiście bez znaku dolara na końcu. Dummy. I mamy wyrenderowanego czarka. Generalnie, która jest lepsza, który sposób jest lepszy na deklarowanie zmiennej. Generalnie, jeżeli chodzi o ten nowy sposób const, to tak na dobrą sprawę używacie tylko tego do wartości takich jak właśnie stringi, integer, float, czyli liczby, boolean, czyli prawda albo fałsz, true, false. Można też w ten sposób do tej zmiennej zadeklarować tablicę, co jest fajnym rozwiązaniem. Zrobimy sobie tablicę na liczbach. No tak. Co ja robię? Także oczywiście możemy oczywiście też deklarować tablicę. Więc generalnie no, możemy używać tej formy const do większości, tak jak widzimy, rzeczy, jeżeli będziemy kiedyś potrzebować w przyszłości.
Jeżeli chodzi o tamtą starą wersję, oczywiście też możecie jej używać, tu nie będzie problemu, tylko po prostu żebyście nie byli zdziwieni, jeżeli zobaczycie te dwa różne sposoby na deklarowanie stałych zmiennych w przyszłości. Const jest nowszy, które wybierzecie, to już jest wasza decyzja. Także to jest to, co mam wam do powiedzenia w tym odcinku. Jeżeli chcecie, żebym coś wyjaśnił, jeszcze piszcie w komentarzach. A jeżeli wszystko jest jasne, to zapraszam do kolejnego odcinka.